A jaki był cel właśnie w tworzeniu dokumentu o Legii Warszawa?
Wiesz co, no oni musieli, celem było to, żeby oni się odbili z dupy, w której są. Czy jesteśmy w kiepskiej sytuacji finansowej klubu, w kiepskiej sytuacji sportowej i celem, tak, no jakby celem tej drużyny jest to, żeby jakby powrócić do dawnej sławy, no.
Ale, bo, bo, bo mówisz o tym początku. Poczekaj, to był sezon ten, co oni na dziesiątym skończyli dwa jeden, dwa dwa, tak?
Od tego zaczyna się, to jest sezon poprzedni, wchodzimy w nowy sezon, w którym się tam cała Legia zmienia, cała struktura klubu się zmienia.
A, czyli to... I powiem ci naprawdę, e, ja byłem bardzo pozytywnie zaskoczony, że tak szczerze było o tych sytuacjach, że pokazaliście kibiców i to też od razu pierwsza scena, we, tam jedna z pierwszych scen została we mnie, że kibice mówią, że Legia to my, nie piłkarze, nie sam klub, tylko my, Żyleta, wierni. Ty nie czułeś się, jakbyś realizował funkcjonowanie sekty? Bo ja miałem takie wrażenie, stary, jak ja to oglądałem, że to jest sekta.
Sekta kibiców Legii?
Tak.
Nie, myślę, że nie, wiesz co, myślę, że znaczy nie, jakby tutaj nie, jakby też pamiętaj, że umówmy się, Żylety tam nie ma dużo w tym filmie.
A dlaczego?
To, to dlaczego?
Nie chcieli.
To wiesz co, trudno było się z nich, do nich przebić, tak jakby. Miałem kontakt z nimi, miałem kontakt z nimi. Oni chyba w tej chwili przygotowują też film, e, to nie wiem, czy dużo nie zdradzę, albo nie wiem, czy ten film się niedługo nie pojawi, o pięćdziesięcioleciu Żylety.
Pięćdziesięciolecie Żylety.
Żylety było rok temu, tak? W dwa tysiące dwudziestym trzecim, więc jakby to jest ciekawe. Natomiast z ich strony nie było na pewno przeszkód i, i mało kto nam odmawiał pod stadionem, kiedy rozmawialiśmy. Kibiców bardzo dużo przeleciałem, to chyba była taka, to chyba przeleciałem. E, to była chyba taka najfa-, najciekawsza i najbardziej żywe rozmowy, kiedy wiesz, wchodziłem w kamerą z ten tłum i, i, i namawiałem ludzi do gadki. To było fajne.
Ale oni gadali sami z siebie.
Sami z siebie, no, sami z siebie, otwarte.
Ale to, to było piękne właśnie pokazane, właśnie, że i kiedy był kryzys, i kiedy forma wracała. I to można było powiedzieć szczere emocje. I to pokazałeś, gratuluję.
Znaczy wiesz co, kibice Legii są, oczywiście wiesz, wiadomo, że tam pół Europy się ich boi, jakieś są klimaty, ale to jest bardzo e, wierna i lojalna grupa ludzi, mająca swoje zasady, swój klimat, więc jakby ty też robisz jakby w temacie hip-hopu i w różnych rzeczach, więc wiesz, że tam są pewne zasady, których się nie zmienia. My nie przebijaliśmy się za bardzo mocno. Kiedy oni powiedzieli, dostaniecie to, co macie, okej, wchodzimy, nie przeszkadzamy wam w filmowaniu, róbcie, nie było żadnego, żadnej blokady. E, Ja to szanuję, ja to szanuję. Natomiast mieliśmy bardzo dużo kibiców, nie wszyscy weszli, ale takich starszych kibiców, ludzi, którzy tam, wiesz, kibicują Legii od czterdziestu lat i to była też fajna grupa ludzi.
Zaciekawiła mnie historia jednego pana, który na Legię chodzi od czterdziestu dwóch lat i jak była rocznica śmierci jego żony, była impreza w związku z tym, to w trakcie imprezy opuścił te, to wydarzenie i poszedł na mecz Legii.
Poszedł na mecz Legii, bo bardzo...
To jest, to jest, powiem ci, dla mnie, czy to można powiedzieć jako miłość, pasja, fanatyzm? Jak ty to oceniasz po spędzeniu tylu czasu z ludźmi z Legii Warszawa?
Wiesz co, to jest... Nie no, każdy z nas musi mieć coś ważnego w życiu, tak? Z czymś się utożsamia. Z czym się ty utożsamiasz w życiu? Co dla ciebie jest najważniejsze?
Co dla mnie jest najważniejsze? Święty spokój, zdrowie.
No to, no to, no nie, ale nie masz jakiejś pasji, którą po prostu przez całe życie ciągniesz?
No co, mam miłość powiedzieć? Mogę powiedzieć ci miłość. No mam. No to ja, dlatego cię zaprosiłem i rozmawiamy o twoim dokumencie, to pasja.
No to, no, no to u nich jest to samo. U nich jest to samo.
Czy u nich jest pasją to, że co...
Pasją, że on będzie co tydzień, na, na, na co dwa tygodnie na stadionie Legii, tak?
No to moją pasją jest to zaproszenie Grzegorza Jankowskiego i porozmawianie o dokumencie.
I będzie... Tak. I będziesz to robił przez, będziesz to robił przez czterdzieści pięć lat, czy będziesz miał hajs, czy nie będziesz miał hajs z tego.
Tak. Dokładnie.
Oni będą chodzili na Legię, cokolwiek by się działo, dla nich to jest najważniejsze.
To rozumiem ten środek w takim razie.
Z drugiej strony to jest bardzo fajny facet, bo to jest kucharz, który by pracował też na statkach, bo był, on tam mówi, że on żadnego meczu nie odpuścił, kiedy był w Polsce. Przez pewien moment on pływał na statkach jako kucharz, nie? W tej chwili gotuje żarcie dla ludzi, którzy nie mają pieniędzy, dla bezdomnych.
Mhm.
Rozdaje też jedzenie, więc jest taką osobą bardzo też pomagającą jakby, jakby takiej społeczności lokalnej. Świetnie go gotuje, pamiętam, na planie zjedliśmy świetne mielońce, które zrobił z cebulą. Świetne były, naprawdę były smaczne.
To w takim razie myślę, że on powinniście z tej okazji, przy okazji premiery, to powinniście częstować ludzi kotletami mielonymi.
Nie na premierze były smaczne zakąski, ale wiesz, to było on e, bo to była...
No to widzisz, nie zaprosiłeś mnie. Powiem, że byłem w pracy wtedy i nie mogłem.
E, Amazon zapraszał.
Okej, pani Amazon, tutaj następnym razem prosimy o zaproszenie.